Witamy wszystkich na kanale Mój Raj na Filipinach, Mój Raj i Lalin Raj. Jak widać, jesteśmy w szoarmie. W szoarmie jesteśmy, bo i jest pan menadżer z firmy tutaj na aplikację. Przez te kilka dni, co tutaj jesteśmy, to żeśmy również znaleźli pewne nieprawidłowości. Zwłaszcza w podziale zysków. No bo powinno być 23% od naszej ceny dla aplikacji, a pobierają 45%. No i to wyjaśniamy. To jest bardzo duża kwota, to wychodzi, że sprzedajemy na aplikację taniej, drożej dla was, dla ludzi, dla kupujących, ale taniej mamy niż z normalnego menu here, tutaj.
Chicken.
Daniel, co to jest za numerek? What number is that? It's big number. Is that big number, co, Daniel?
Unsay price nila? Ato ni ko.
Zobaczcie.
But this is the one, no?
Poczekaj, don't move.
Basmati.
That's not the, that's the one, yeah.
Yeah.
Yeah, this one. Chicken biryani basmati 262.
Pila price dira? 262.
It was 150 before, to chyba 152.
199 ang selling price ninyo.
Pila 199.
199 ako sa inyo.
No wyjaśniamy, bo jest kilka ciekawych rzeczy.
O lagi so kana na 29, so 30 na na siya makita.
Na przykład się okazuje, że znów dla senior citizen dostajemy obligatoryjnie w kraju są przepisy, że jest 20%. Tutaj nam z aplikacji zdjęli 20% i to jeszcze z ich ceny, ale tak naprawdę to zdjęli 28%, 28, 24. No więc się pytamy, jak to jest możliwe, ile jest procent dla senior citizen. Czekamy na odpowiedzi od pana.
Ah, oh, grabe ko.
By the way, welcome in my vlog. Yeah, YouTube channel.
No, sir.
That will be very popular <laughs> in Poland. <laughs> O, no nic, wyjaśniamy, po prostu musimy to wyjaśnić.
Ito, oh, kuan man ni kanang wala ko ganahan ani nga food ah.
Complain ka. Oh.
Or mali ang food nga gihatag.
Yes.
Pagkakuan, picturean na niya as proof.
Oh, kay para proof. O gani.
Oo, na. Pag makita na siya as proof, diyan na dayon nga. Pag makita nimo nga dili mao ang food, nara na dito sa ubos nga imuha siyang i-rebut.
Ah, bari i-click ko nimo dito nga dili ba ni ako.
Oh, ana siya para dili gyud maklaim sa katong nagkuan ang katong 3%
Ah, ay, okay. Nga na katong nagreklamo.
Zobaczcie, Angelo już tutaj o.
Automatic to siya nga dili ko nila i-back ang iyang.
Isa na ako na siya.
Nasabtan nimo to iyang mga <laughs> dako-dako ko itong explanation. <laughs>
Lagi. Sige lang, ako lang siya ikuan, ako lang gyud siya i kanang raise ang concern ni sir regarding labo na katong sa 20% discount niya.
Inana na siya like kuan gina sila sa. Oh.
Oo. So karon ako na lang sa ato na lang sa ikuan ma'am ang iyang katong concern regarding atong price sa item kato ma'am para ma-change na to siya.
Oh. Ang sa kani food pan ay sa ang pizza wa pa na mo i-change.
Ah, change na to karon.
Pwede na po dara naman oh. Ay mo na siguro ni.
No jak widzicie, wszystko pomalutku wraca do normy, ale jeszcze Lalin nie rozmawiała z pracownikiem do końca.
Gamay naman sa.
Najpierw po spotkaniu z menadżerem tutaj tej firmy na aplikację będzie rozmawiała tutaj z pracownikiem.
No bo tutaj się okazuje, są problemy. Nawet dla emerytów dyskont. Zniżka dla emerytów, której my nie chcemy dawać, bo mamy już zniżkowy te, wynosi 20%, a pobrali 28,70.
Look.
No. It's okay.
Oh, I need to change.
Dla Linusia. A where is that? Co to się... Wstań, wstań, pokaż. From where?
From the chair, very dusty. Yesterday, the other day when we duty, I not notice kay my jeans is not color white.
A.
Today, nag white white ko na wala ka ang ako jeans kay pang trapo diri ha.
Ale brudna. <laughs> Daniel, look, mama brudna.
Mura ko gikan og <laughs> Labaw matagal.
Dobrze, zaraz będziemy oddychać świeżym powietrzem. Przywiozłem jeszcze drabinę, bo tutaj wymieniałem lampy i podłączałem, internet nam nie działał, no i podłączałem modem do innego kontaktu, a jest to wszystko bardzo wysoko. Zobaczcie. Tam gdzieś, tam. Tak, jest wtyczka. Ta wtyczka jest i na modem, i na wiatrak. Nic nie uzgodnione, wszystko będą badać. No. Na szczęście okazuje się, że to my musimy być sprytni i dla emerytów, którzy wyciągają takie zniżki, po prostu kasować te zamówienia, bo dostajemy zamówienia, wypłata później z aplikacji jest dla nas mniejsza niż zniżkowy posiłek dla pracownika, na którym nie zarabiamy, praktycznie po prostu za darmo dla pracownika po kosztach. A <laughs> ci emeryci normalnie płacą nam jeszcze mniej. Musimy dokładać do takiego zamówienia i jeszcze kupić opakowanie. A nasz pracownik to przynajmniej zje na miejscu. No Angelo śmiga. Do fryzjera może pojedzie dzisiaj.
Yeah, the one who does si Jitter daw and I say why he not why
Fun.
Tak? Han, you fall down electric fan?
Yes, he did.
Danielka bluje, że Lalin przewróciła wiatrak. Did you fall down electric fan, another one?
Yes.
So she will broken that, you know?
And he broke it.
Asa man ni plug in, plug in. Asa tong kuan extension wire?
I have in the car because I thought maybe I use.
Oh, you ask daddy.
Kochani, jesteśmy już w restauracji. Akcja tutaj jest taka, że wczoraj się zepsuł. W ogóle wczoraj to nasz pracownik zepsuł nam wiatrak. Przewrócił się wiatrak po prostu i pękły te, otworzyła się pokrywa i pękły te łopatki. Więc ja przywiozłem dzisiaj drugi wiatrak, z domu przywieźliśmy, a te łopatki z tamtego wykręciłem i włożyłem do samochodu, do bagażnika.
O, i będziemy jeździć, może gdzieś znajdziemy jakąś rupieciarnię, jakieś coś tam, to stamtąd przymierzę, może coś będzie pasowało do naszego wiatraka. Z 5 łopatek jedna łopatka się po prostu urwała. Przewróciło się, no zobaczcie. Szkoda, bo on fajnie dmuchał ten wiatrak. O, jest. Co nie? Szkoda. To było wczoraj. A jeszcze żeby było na dodatek, na dobitkę, no to ukradli nam śmietnik, taki czerwony. Mieliśmy duży kontener, taki śmietnik. Chyba Han. They stolen our trash can yesterday. Ukradli nam duży kosz na śmieci taki, gdzie można było włożyć, to nie wiem, z 200 kilo rzeczy z pokrywą na kółkach i to nam ukradli. Zapłaciliśmy za to 60 parę dolarów swego czasu. No i właśnie wczoraj w nocy zginęło to.
Share it's carrying with the electric fan.
Tak.
I know that.
Dobra. Tyle z uzupełnień. A jeszcze dziękuję za... Han, poczekaj, ja ci dam extension. I will give you extension. A jeszcze wam powiem, że wczorajszy film, który puściłem o trzęsieniu ziemi na Filipinach. No. Nie tylko trzęsieniu, ale te kataklizmy ostatnio, co Filipiny atakują, to jest ich dużo. I zabiły one już, do wczoraj było 69 osób. A dzisiaj już jest uzupełnienie jest już 72 osoby. I 2800 osób rannych. Dużo budynków się pozawalało. No niesamowita tragedia, ja wiem. Opowiadałem wczoraj, jakie to jest uczucie być podczas trzęsienia ziemi. Han. Ten. A wczoraj zrobiliśmy kurczaczka na kolację. I właśnie ja i Lalin go wcina. Odgrzewany. Idziemy właśnie z galerii z Danielem. Synek, dzień dobry. Chodź. Wracamy z galerii. Daj mi rękę tutaj, druga rączka. O, idzie dziecko, się trzyma taty za rączki, bo się boi przejść.
Małe zakupy drobne. Po wczorajszym. Powinien być pracownik dzisiaj w tym. Takie są torebki teraz, zobaczcie, wypadło. Chciałem się rozgadać na inny temat, ale wypadło Danielowi. Daj mi to. You put it here. No just collect that. You take the only this. Give me that there. Teraz nie ma woreczków, teraz są torebki papierowe. Takie szmaciane prawie. Takie, że jak cokolwiek się włoży, to wypada. Się szybko drze, a jak nie daj Boże mokre albo spocone, to put. I drugi, this also. All put there. Put here. You can carry that? Not so heavy? No. Wcześniej w galerii, a teraz już na rynku z warzywami. Rynek jest zamknięty, no bo <laughs> już mamy wieczór. Tak się zamyka rynek. Kupiłem trochę warzyw. O, zobaczcie, pozamykane już jest, wszystko plandekami ponakrywane. Daniel tutaj ten zmęczony samotnik, no to znalazł dzieciaki do zabawy. To niech się pobawi troszkę. Lalin wysłała mnie po warzywa. Kończyły się warzywa nam. Głównie kapusta, no i pomidory do szoarmy. Dzisiaj jesteśmy w szoarmie, mamy dyżur w szoarmie, zobaczcie. Ludzie tutaj do godziny nocnej pracują.
Niech się wygania trochę, on potrzebuje trochę wybiegu. Dzieci tak potrzebują, co nie? No to ja tutaj sobie chwileczkę posiedzę. Posiedzę i poskubię winogron. Kupiłem sobie winogron, to poskubię. Moje rzeczy. To co, synek, lecimy do domu? You have new friends, huh? Kończy się na dzisiaj, dzień pracy się skończył, zobaczcie. Pusta sala, nikogo nie ma. Godzina 12, 12 o'clock, 12 chyba. No, Lalin zmęczona. Mamy mały obrót, very low sales chyba, mała sprzedaż, praktycznie strata albo zero.
Yeah.
No ale jakoś w ten sposób odzyskujemy kasę za wynajem. Ja nagrywam. No.
<laughs> Sorry.
I'm recording, taki. Przecież świeci się, że...
I forget.
Zapomniała, że ja nagrywam już. Szybko zapomniała, co nie? <laughs>
<laughs>
Bardzo szybko zapomniała. Ale dobra, no to ja, no jak się świeci tutaj czerwony, if there is red color, that's mean I recording.
Gani, I forget to stop that.
A leci czas na czerwonym tym, że nagrywa się. Kochani, no co, mały film, króciutki taki, żeby tylko powiedzieć cześć, 2 października. Witamy w nowym miesiącu. To już jest jesień w Polsce pełną gębą, a ja no zmęczeni jesteśmy, bo po rozmowie z pracownikami i jeden w robocie tutaj i Angelo wrócił do pracy, ale to tylko chwilowo. Angelo będzie już, to już do widzenia, ten chłopak, chyba Angelo goodbye.
Yeah.
O, to, no, w zeszłym tygodniu, Angelo 3 days, you know, one, w niedzielę, Saturday, Sunday, Angelo day off. Dzień wolny w niedzielę był poprzednią. Potem w tygodniu któregoś dnia miał urodziny, nie powiedział i nie przyszedł do pracy.
Yeah.
Birthday. Also message, oh, I will have day, chyba? Następną sobotę, potem w kolejny, po 2 dni po urodzinach, 2 days after birthday, nie przyszedł do pracy znowu.
Gani.
Impreza w Barangaju. I nie potwierdził, czy w niedzielę zamiast tego nie będzie miał dnia wolnego, czy przyjdzie do pracy w niedzielę. Nie potwierdził. I oczywiście nie przyszedł. No to co?
Yeah.
Daliśmy mu kolejne 3 dni. I poniedziałek, wtorek, środa. Poniedziałek, wtorek, środa, 3 dni. Dzisiaj czwartek do pracy przyszedł. Pierwszy dzień.
Yeah.
I już wkurzony, już smutny taki. I go Larin wypierdzieli z roboty. Znaczy, no nie wypierdzieli go, no dała mu po prostu wolną rękę i sam zrezygnował. Jeszcze nieoficjalnie, ale już stęka NK, że no to nie, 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 już nie, not happy, chyba? No.
No to z Angelo się pożegnamy, mamy jeszcze tylko kilka dni. Będzie pracował przez kolejne 10 dni albo 12, do kolejnej niedzieli, aż do końca następnego tygodnia. To nam wyszkoli tego Kloja, co tu mamy. To my z Lalin sobie będziemy przychodzić do restauracji sprzedawać, a Kloj nam będzie prowadził szawarmę. No a w międzyczasie mamy spotkania, jutro Wam pokażemy może spotkania aplikantów. Tomorrow somebody apply for work, aplikantów do pracy, bo Lalin ma listę, ustawia ich, ale my jeszcze jutro jedziemy zobaczyć dom. Tomorrow we go see house.
Yeah.
Nice dom, bardzo ładny dom. Zaraz Wam pokażę, zobaczcie tutaj na zdjęciach. You will send me now this house.
I can send,
O, picture I show, tak? To Lalin pokażę, to tutaj wrzucam na film te zdjęcia i sobie ten dom jutro zobaczymy w środku na wideo. Big, duży dom, chyba 4 sypialnie.
Four bedroom. 300 square meter.
300 metrów kwadratowych. O, Marek, Marek, a ja lubię. Już jestem podjarany. I niedaleko od naszego miejsca, not far from our house. No, a co jeszcze? No nasza Chinka, bo od niej wynajmujemy chatę. No nie chcę, żebyśmy szli do innej, no ale my potrzebujemy duży dom. Duży, duży, bo my się pozbywamy, tej restauracji się pozbywamy, ona jest duża, ona nam jest niepotrzebna. Chyba we say goodbye to this restaurant. Big restaurant. Niepotrzebna nam ta restauracja jest. Mało klientów, zresztą dużo klientów też można zrobić. Można zrobić, po prostu przesiedzieć półtorej miesiąca, odbudować i siedzieć. I siedzieć. I klientów by przyrastało, przyrastało, ale nie miałby kto pracować. Więc im więcej byśmy zatrudniali ludzi tutaj, tym bardziej by biznes się <laughs> rujnował. I tak już im, you know, some, we can rebuild the business here. 1.5 month, the customer will come back again, no, natural. Then more and more. Then we need to employ more people. Since more employ, the business will be more guba. And down again.
We need to be here all the time.
No i musimy tutaj siedzieć, to nie, to nie. I za takie pieniądze to tam, to nie. No, a teraz jedziemy sobie na kawkę albo na czekoladę. Jeszcze do jakiegoś sklepu 7-Eleven. A jakbyśmy nie zajechali, no to już od razu Wam mówimy do widzenia. Dziękujemy za oglądanie filmu. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. No dzisiaj, a w ogóle to dzisiaj jeszcze przy okazji powiem, bo tak na koniec, wczoraj były wiadomości o trzęsieniu ziemi na Cebu. Był earthquake yesterday, chyba mówiłem o earthquake. To było przedwczoraj generalnie, ale na filmie wczorajszym. A dzisiaj z kolei w Davao City wielki pożar i pokazuję go, zobaczcie urywki, to też w ramach wiadomości <laughs> na moim kanale i to jest na naszej wyspie.
Kaluoy, init na kayo diri oh.
Wala, mga wire ba?
Naku, dagana na oy.
Mga tao sa tindahan.
Oo,
Tindahan ba?
Hawa lang tanan sila diya. Grabe na kay kayo.
Kaloy. Dito oy.
Ay, dito kayo.
Masipon, murag mo buto.
No to widzicie, moi drodzy, że się spalił się kawał miasta, głównie slumsy, no ale być może to było zamierzone albo i nie. Lalaine mówi, że różnie jest.
Awa wala kay ang kuryente, ang kuryente. Ang kuryente, ayaw mo kumpiyansa, kuryente. Ang kuryente ba, ayaw mo kumpiyansa dia. Pinagbuto-buto ang kuryente dia. Wala, gawas na mo, gawas, gawas, gawas.
No i jest tam mój kolega Tomek, właśnie dzwoniłem do Tomka, czy jest ok, ale Tomek nawet nic nie wie na temat pożaru. Zjarała się duża, duża część miasta, no i to widać na zdjęciach, także. No ale to tak się dzieje zawsze, bo to jest takie slumsy, squatter, takie slumsy, gdzie trudno wyeksmitować ludzi i jak ktoś już to chce zahandlować tym, zrobić jakieś, nie wiem, lotnisko, jakąś galerię, jakieś tam, nie wiem, no wykorzystać tą ziemię, no to się wtedy na ogół pożar robi. I wtedy wszystko się czyści i do widzenia. No i być może, maybe somebody want to sell that slums, this lot, that somebody's property.
Yeah, because that's how it work here in Philippines.
No, to mówi Lalaine, tak się robi na Filipinach, że się pożar jest w slumsach i już nie mają gdzie mieszkać, muszą się sami ewakuować. Jak nie chcą po dobroci, no to wszystko tracą i do widzenia. No ale my nikogo nie obwiniamy, nie wiemy, nie wiemy, nie wiemy. We don't blame anybody, we don't know, chyba. Maybe electric charger from ładowarka się zaiskrzyła i o. No. Dobra, kochani, to trzymajcie się, my jeszcze na tą czekoladkę jedziemy do 7-Eleven albo na Shella, zobaczymy. Papa, do jutra, do zobaczenia. Sorry, że dzisiaj krótki film, jutro może będzie lepiej. Będzie ładny film zrobimy ten, zdjęcia domu, pokażę Wam. I może wynajmiemy ten dom. No. Powiedz ładnie, tak.
Do widzenia, do jutra, do zobaczenia.
No, dziękujemy.
Dziękujemy.
I please subscribe.
Please subscribe, like, and don't forget to hit the bell button.
Like. Prosimy O subskrypcję. I zaznaczcie sobie dzwoneczek, bo zobaczycie, jak się marka film pojawia, to będzie dzwonił YouTube.
Subscribe.
I no i klikajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pa, pa, cześć, cześć, cześć. Po nocy jeszcze na 7-Eleven zajechaliśmy do takiej żabki filipińskiej.
Nie filipińskie, to taka międzynarodowa żabka. To się nazywa 7-Eleven. Amerykańska sieć chyba. Will you buy sandwich? Maybe I won't buy boiled egg. Na boiled egg, yeah. Kupimy jajka może ten gotowany.
Chocolate.
Tam, Bahan. Here boiled egg, chyba?
Pila ka po?
I think 6, 7. 6 jajek kupimy gotowanych takich. 6 jajek.
Not in it. Okay ra?
A under wala init?
Okay ra?
No. Czekoladka gorąca. Hersheya.
Bugnaw lagi ang
Pero today, te va de loto today was.
Pero di na old, not old. Bago na. Kaina. Okay daw, but early.
Jajka są zimne, Lalin mówi, ale to dlatego, że tutaj przy tych jajkach, zobaczcie, jest klimatyzacja u góry, nie? O. I z tej klimy po prostu leci na jajka. A teraz na mnie leci. Aż wieje. Gdybym miał długie włosy, to byście widzieli.
Oh.
Pila bajet bahan.
Pila
Nasze rzeczy kupione.
Kasi table.
A this may be the first table dito. Tam sobie usiądziemy do stoliczka. Zjemy jajeczka. A Daniel jest w samochodzie. Daniel jest w samochodzie. No to poczekaj z Lalin sobie usiądziemy tam na ostatnim stoliku. O 12 w nocy i zjemy. A zobaczcie, tutaj przy okazji zareklamuję. No nie, nie zareklamuję. Jest szpital po prostu. Dość fajny, prywatny szpital. Doktor Hospital w Butuanie jest, także od razu mówię. Tutaj się wjeżdża w parking i jest szpital. A po drugiej stronie z kolei tam galeria handlowa Robinson. Tam nad księżycem, pod księżycem chciałem powiedzieć. Co nie? Moi drodzy, no film koniec, to już jest naprawdę koniec. Pijemy kawkę, jemy jajeczka, spadamy do domku. Naprawdę do widzenia tym razem. Ty Bahan, do widzenia. For sure already. A jaka do widzenia, jaka zadowolona Lalin, że je. Happy.
Yeah, do widzenia.
Do widzenia, jaka zadowolona buzia. No.